Dobra, stary, co ruszamy?
A co chcesz ruszyć? Może kamerę jakoś ruszymy jeszcze raz, żeby ewentualnie coś, nie wiem, bo to jakoś <laughs> będzie, że świeci się kurwa. Nie, nie, nie jak psu jajca.
Jak psu jajca? Jak jajco psa.
Co, jak pies nie ma jajec?
To jest wtedy suką. <laughs> Witamy was w pierwszym odcinku To się nie dzieje. Ja jestem Rafał.
A ja jestem Mikołaj.
E, poruszymy dzisiaj kilka mm, śmiesznych, czasem poważnych tematów.
Więcej będzie tych poważnych, ponieważ my jesteśmy poważnymi ludźmi.
E, zdecydowanie tych poważnych, bo jesteśmy bardzo poważnymi ludźmi.
Znaczy, ja jestem poważnym człowiekiem, nie wiem jak Rafał, bo on często on przedstawiał mi swoją mamę, no i mówi: cześć mamo, to jest Mikołaj.
E, ja jestem ze wsi, także...
Co ja wtedy powiedziałem, że dobra dupa, nie?
<laughs> E, może nie mamy dwudziestu metrów <laughs> i nie mamy na imię Łukasz, ale...
Tak. Ale za to mamy dwa imiona, tak?
Pierwszy temat, jaki będziemy dzisiaj rzucać sobie na patelnię, to Justin Bieber, tak? I Selena Gomez.
Tak, Justin Bieber.
Ich wielka miłość i wielki comeback do ich miłości. Zerwali ze sobą podobno dwa tygodnie temu, ale ostatnio widziano ich w jakimś hotelu. Wchodzili osobno, żeby nie stwarzać żadnych podejrzeń. Artur Żmijewski w swojej roli księdza dostał podwyżkę do dwunastu tysięcy za jeden odcinek. Ciekawe, czy jakieś małe dziewczynki zlizują mu bitą śmietanę z kolan.
<laughs> Bitą śmietanę mogą mu zlizywać, ale dwanaście tysięcy za mszę? Za mszę. Wyobraź sobie, ile on musi przeje- przejechać na tym rowerze, żeby dojechać do tego Sandomierza.
Boże.
Znaczy, patrzymy teraz tak na zdjęcie pana Artura Żmijewskiego i tak sobie przypominamy, jak on był lekarzem w ogóle. Kurczę, to jest naprawdę człowiek z ogromnym powołaniem. Najpierw był lekarzem, nie, w następnym serialu.
On tamtą. On Zosię tam obracał.
No, on Zosię nam nieraz tam, wiesz, no, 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 z, z, on, on tam, wiesz co, powiedziałbym nawet, że on grał w Zośkę trochę, nie?
A tam z będą. Cały dzisiejszy dzień pochłonęła nas gra. Co graliśmy?
Tak. Graliśmy w grę, która nazywa się Car. Burden of the Crown.
Tak, i Mikołaj jest strasznie słaby na samym początku gry.
Grałem w to w wieku lat jedenastu, gdy mieszkałem jeszcze, mia miałem jedenaście lat i siedziałem wtedy w piwnicy jeszcze.
Człowieku, ty nie miałeś jedenastu lat.
Pamiętasz tego, tego gościa? Taki był koleś w Austrii, on miał na nazwisko Fritz.
A to ten twój wujek, co mówiłeś?
Tak, tak, stary. Tak, tak, to jest, to jest kuzyn mojej mamy w ogóle, wiesz?
Aha.
No, z tym, że moja mama w tej piwnicy nigdy nie była, bo jak była u nich w domu, to ona zawsze na klucz była zamknięta.
Zastanawialiśmy się dzisiaj, jak wygląda sprawa z e, hamburgerami. Mikołaj zrobił sobie... E, jak ty zrobiłeś tego swojego steka?
No, tak jak powinno się robić, tak?
Czyli?
Czyli po amerykańsku, po amerykańsku. To to jest mięso wołowe oczywiście, tak? I ono tam musi mieć jakieś zachowane proporcje podobno. Tam musi być osiemdziesiąt procent mięsa w mięsie i dwadzieścia procent tłuszczu. No dwadzieścia procent tłuszczu to oczywiście nie jest mięso w mięsie.
Ja z kolei wybrałem, że tak powiem, drugą opcję. Pojechałem sobie po bandzie, kupiłem czteropak hamburgerów w Lidlu. Tak czy inaczej, smakowo moje, moje burgery nie były wcale takie złe, ale boję się tego, co w nich tam było.
Czekolada, smaczne orzechy, zdrowe mleko w lekkim kremie.
Dla autentyczności tego testu możemy powiedzieć, że Rafał jadł swoje burgery, a ja jadłem swoje burgery. Więc jeśli chodzi o jakiekolwiek porównanie, to tego porównania
Nie ma. To by było na tyle w pierwszym odcinku naszego show. Do następnego odcinka.